Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, a to jest taka fajna gierka, o której dowiedziałem się ostatnio yy, na YouTubie. Oglądałem jakiś filmik jednego z YouTuberów i pomyślałem, że wam to pokażę. Jest to gra yy, multiplayer, moim zdaniem dosyć fajna. Yy, polega na tym, że mamy kuleczkę, która na początku jest dosyć mała, następnie połyka mniejsze kulki. Jak rośnie, no to musi uważać też na te większe kulki od niej. Jeżeli ją połkną, no to przegrywamy, na tym to polega. Zresztą zobaczycie w praniu, jak to wygląda, zaprezentuję wam. Nie wiem, jak to będzie wyglądało dokładnie w praniu, bo grałem dosyć bardzo krótko. Powiem wam tak, zagrałem kilka sekund i pomyślałem, nie, to jest całkiem spoko, bo tutaj się gra z ludźmi, wiecie, z całego świata i naprawdę jest to moim zdaniem yy, spoko gierka. No i dobra, zaczynamy. Yy, bierzemy tutaj, mój nick będzie jako spokojny, zresztą zobaczymy, kto wypadnie, więc już play. Spokojny. Sterowanie dosyć proste, sterujemy myszką, yy, zjadając te małe kulki rośniemy i dzięki temu będziemy mogli potem wykorzystać. Jednak trzeba uważać na większe kulki, bo większe kulki są dosyć yy, groźne dla nas. O, widzicie, że tutaj już niektóre to są bardzo duże. O kurwa, zaraz nas zjedzą. Można było tutaj zjeść tą. O, jesteśmy już więksi, ładnie. Zjedliśmy jedną kulkę. Udało, tu się można schować, tu nas nikt nie widzi. O kurwa, jakiś agar yy, przed nami był. Teraz musimy tutaj się zjadać te mniejsze kulki. O, o kurwa. Poland, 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 spieprzać, spieprzać. Yy, dosyć groźne te kulki były, dobra, jeszcze tutaj się nadal pojawiają. Mam nadzieję, że tutaj przeżyję jakoś, yy, przynajmniej... O kurwa. Pamiętajcie o tym, żeby sterować myszką. Yy, jeżeli oddalamy się, to nasza kulka jeździ szybciej, jeżeli się przybliżamy, to... O kurwa, przegraliśmy! Ta fioletowa nas rozjebała. Jak jesteśmy w miarę dużą kulką, możemy się powiększyć, znaczy możemy się, jakby to wam powiedzieć, podzielić na, na więcej kulek, wtedy będziemy może, może, mogę, kurwa, nie mogę się znowu wysłowić, będziemy mogli się wtedy podzielić i będzie nas po prostu więcej, będzie większa szansa, że przeżyjemy. Czym jesteśmy bliżej myszki, nasza kulka, czym wyżej nasza myszka jest bliżej, bliżej kulki, nasza kulka tak jakby wolniej, dobra, spieprzamy, o widzicie, to był myk, dzięki temu, któremu żyjemy, bo nasza mniejsza kulka została, może tutaj, yy, teraz się jeszcze nie możemy podzielić, dobra, może się to uda.
Pytanie, o kurwa, było blisko, było blisko, było blisko, spieprzać, spieprzać. Na szczęście udało nam się zjeść, ona dosyć rośnie, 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 rośnie. Jeszcze jesteśmy chyba jeszcze za mali, żeby tutaj z nim dyskutować. Jeszcze zrobimy sobie jedną kulkę. Spieprzać, spieprzać, spieprzać. Zjedzona, została zjedzona nasza jedna kula. Na szczęście jeszcze mamy kilka kul. Dobra, tutaj będzie Hitler jakiś. Widzę, napierdalają na nas dobrze. Dobra, tędy może się uda. Yy, dobra, dawaj, dawaj, nie przestawaj. O kurwa, o kurwa, jeszcze nie jest dobrze. Yy, jesteśmy w środku. Yy, rośniemy, rośniemy, rośniemy. Jeszcze jedna kulka może się uda przeżyć. Jakby się udało przeżyć. Ten Bob jest kurwa niebezpieczny. Yy, dobra, tu jeszcze jakiś zielony skurwiel pływa. Dobra, spierdalamy. O, jedna kulka została zjedzona, dwie nawet chyba. Fate, jakiś kurwa ten Fate jest na szóstym miejscu, on jest dosyć groźny. Dobra, jeszcze trochę i ta nasza kulka, nasze kulki będziemy w stanie powiększyć. Bierzemy jeszcze jedną, wysyłamy. Jest zatem szansa, że może jakoś przeżyjemy. Chciałbym tutaj dosyć... O kurwa, co to jest? Co za skurwysyn, dobra. Yy, tu się powiększyły nasza... O kurwa, o kurwa, dobra, tutaj tędyk, bo jesteśmy, jesteśmy dosyć małymi kulkami, dosyć jeszcze zagrożeni. No okej, okej, było blisko, byśmy zjedli tą czerwoną, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Poland, Poland, spierdalaj stąd. O kurwa, zielona kulka leci. O kurwa, zrobiłem błąd chyba teraz. Popełniłem błąd, ale jest szansa, że się odrodzimy w jak, jakimś stopniu. O kurwa. Spierdalać, spierdalać, spierdalać w nie tą stronę. Kurwa, przegraliśmy, ale utrzymaliśmy się przez chwilka, yy, kilka chwil. Dobra, jeszcze raz. Spróbujmy. O kurwa, to to jakieś stado wściekłych kul. Czerwony, dobra. Powiem wam, czy więcej, tym lepiej. Wydaje się, że te małe kulki... Dobra, tutaj na razie trzeba jeść. Nie wchodzimy w konflikty. Jestem dosyć spokojny, tak jak kurwa... Zjadli nas, kurwa. No, nie udało się, dobra, jeszcze raz. Skurwysyny jebane. Jesteśmy małą kulką, spokojną kulką. Nie, nie umieściłem na to spokojny człowiek z takiego powodu, że się napis nie zmieścił, kurwa, fioletowa kulka chce nas zjeść. Teraz uwaga, uwaga, napierdalają dwie czarne, spokojne, znaczy dwie czerwone, myślę, że zaczyna woić, że kurwa, przegraliśmy po raz kolejny. No powiem wam, dosyć trudne, to jest tutaj trzeba taktycznie dobrze rozegrać. O kurwa, Turcy już tutaj napierdalają. Widziałem to na jednego youtubera, naprawdę bardzo fajnie to grał. Mi idzie niezbyt dobrze, takie troszeczkę rozeznanie w tym świecie. Dobra, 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 napieprzanie, napieprzanie, napieprzanie. Tylko żeby się z nim nie zdarzać. Jeszcze jesteśmy zbyt mali, żeby się pomnożyć, podzielić. Nie wiem, czy jestem większy. Dobra, tędy, tędy może się uda. Kto na pięć D, A Z D. Nie chciałbym go spotkać, bo to kurwa jakiś gigant. Uuu, dobra, może tutaj jest, oni zjadają te małe kulki. Naprawdę ty... Hmm, chciałbym być taką wielką kulką chociaż raz. Czy mi się tego nie udało. Nie wiem, czy mi się uda, naprawdę. Ja gram... O kurwa.
Chyba ten Poland będzie chciał mnie zeżreć, ale tu widzę Bidos, o Bidos idzie po te kurwa. Dobra. O kurwa, o fart, fart, to duży. Kolejna, a jest, odbiła się. Troszeczkę gram, tak jest, powiększamy się. Mieliśmy teraz takiego małego farta, jest nas trochę więcej. K G B chyba tam. K G B przed chwilą było. Jeszcze raz, tu powiększyć, powiększyć. Jest szansa, że się nażremy tych kulek. Cztery już mamy. O kurwa, nie przy tej zielonej, bo ona nas spierdolą. O kurwa. Jeszcze piąta, dobra. O kurwa, przejebane. Przejebane, przejebane. Przejebane, przejebane, kurwa. Między gigantami, między gigantami, między jakąś dupą, kurwa, jesteśmy teraz. O ja pierdzielę, dobra, jeszcze jedna. Między Polandem, uda się, kurwa, uda się tu tędy, kurwa, jak ja to przeżyję, to będzie cud jakiś. O ja pierdolę, teraz tutaj nażremy się tych kropek małych. No, one nas trochę powiększą. Dobra, jeszcze jest dwie kulki, dobra, spieprzać, spieprzać, spieprzać. No teraz idzie dobrze, teraz, kurwa, jest stado jakichś dzikusów. No, przydałoby się powiększyć z powrotem, chyba byśmy tutaj mogli trochę dłużej pograć. Dobrze, nie jest źle, nie jest źle, kurwa, jak to przetrwać, jak to przetrwać? Jeszcze powiększyłem się, jeszcze się powiększam. O, nieźle jest, nieźle jest, kurwa, tylko że teraz jesteśmy już praktycznie do przegrania! Hannibal, ty chuju! Eee, jeszcze raz, dobra. Eee, to jest Agar kropka i o, nie wiem. To jest zresztą strona Agar kropka i o, zobaczymy jak to wygląda. Dobra, nieźle. Nieźle, nieźle, kurwa. Chciałbym się tu powiększyć, te dwa, jeden, trzy, dwa. Fefe. Jakiś, kurwa, mam nadzieję. Chciałbym tutaj skolegować się, żeby mnie nie napierdalali. Na razie jeszcze nie mam szans. No, na razie będę żarł to. Nie wiem, taktyka w tych mniejszych kulkach jest taka, że można e, więcej szansa uciec, ale niestety nie można pożerać jakichś takich w miarę... Nie, o kurwa, o kurwa. Nie wiem, czy już... Dobra, tutaj nie będę się zbliżał do tych żółtych, bo oni są niebezpieczni, chociaż tu kurwa jeszcze są jeszcze gorsi, kurwa, spierdalaj! Nie, że X cztery. Chuj ci w dupę. W takim razie... Dobra, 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 spierdalamy, spierdalamy. Jakiś kurwa czarny... Dobra, może ten Turkiej go wpierdoli, dobra, jest szansa. Nie chcę kurwa... O! Chciał mnie pożreć, kurwa. Nie wiem, no chciałbym tutaj zginąć. Znaczy, chciałbym się schować tutaj, dobra. Powoli, dobra, może tego Polanda kurwa zjemy. Ten Poland już kurwa gra na trochę w tą grę dzisiaj. Dobra, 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 dobra.
Powoli, powoli, żreć wszystko, kurwa, co tu jest. O kurwa. Nie będę... Dobra, ominęli mnie jakimś fartem, nie zauważyli mnie chyba, dobra. O, masz szczęście, o kurwa. Dobra. Hitler, spierdalaj, kurwa, najlepiej. O, widzę, że te małe kulki boją się nas. O, jakbym się teraz powiększył. Jakbym się teraz powiększył. Spierdalaj. Kurwa, teraz on mnie może zeżreć. Dobra, spierdalamy. Niezbyt fajnie, ale jest troszeczkę jesteśmy nieźle, nieźle, nieźle. Może to jest koncepcja, żeby tutaj wygrać tą grę teraz. Znaczy wygrać, żeby kurwa coś... No, chodź tu, kutasku. Spierdolę, ale byłoby fajnie, bym go zeżarł. No dobra, może to się uda. No dobra, przydałoby się trochę powiększyć jeszcze. Nie będę się na razie pomniejsza. Dobra, może tu. O, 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 o. I przejmujecie, kurwa. Tylko żeby ten Turkę mnie nie przejął teraz. Ja pierdolę, ale on wielki jest. Jak wypuści tę kulę, kurwa, wiecie o co chodzi, to jest po mnie. O, jeszcze ci... O kurwa, taktycznie rozegranie. Na szczęście się udało. E, ale będą mnie tutaj naciskać. O, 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 spierdala, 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 może się uda. Nie, dobra, nie będę się tutaj, tutaj pośniaku. Yy, dobra, patyczkował, dobra. Nieźle. Nieźle. Spokojnie, rośnijmy w siłę. Nieźle, no troszeczkę dłużej już wiesz, gram, dobra. O, idzie, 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 idzie. A, blisko byłobym żeżał tego, kurwa. Byłoby fajnie, tutaj, nie wiem, czy tutaj tylko, dobra. Tych czterech, ale on się tutaj będzie musiał zaraz, dobra. Rośniemy cały czas chyba, nie wiem, jakiś jestem duży, okej. O kurwa. O, pojebane to jest Bośnia. Masz przejebane teraz kolegą chyba. Gdybym go zeżarł, to byłoby super, to byłoby idealnie. O kurwa, jaka dupa wielka. K G B znowu na czele. O kurwa, Germany. Spierdalać. Spierdalać stąd, ewidentnie spierdalać, dobra. Nie jestem waszym fanem teraz, dobra. Dotknij się, dotknijmy się, dotknijmy się, kurwa, blisko było. O, ja pierdolę ten... O kurwa! Ja pierdolę, urosło to. No, nie, nie wiem, jak oni mogą wtedy przegrać tę grę. Chyba się nawet nie da. No znowu nie... O, Turkej. Zjadłbym cię z... O kurwa, Niemcy, Niemcy, Niemcy. Attila, spierdalaj, Attila ode mnie. Spierdalaj, kurwa, Attila ode mnie, bo cię wypromuję na YouTubie, kurwa. Jak mnie chcesz, że, że mnie, kurwa, zjadł mnie i urósł do... Chuja wafla, po raz kolejny. Trzeba jakoś taktycznie to rozgrywać, no kurwa. Oni wszyscy chcą małego zjeść. Wielkiego to kurwa nic nie jest, dobra. Ale dobra, na razie jest dobrze, potem jest już ciężko. O kurwa, Milew. Oni naprawdę grają w to dobrze, chłopaki, trzeba powiedzieć. Czy kobiety? Dobra. O kurwa, dobra, czerwony spieprzaj. Poland, jaki urósł. Już pora znowu, kurwa. Ech, chuje, kurwa. Jeszcze ze dwie, z dwie rozgrywki i kończymy tą zabawę. O kurwa, znowu jakaś dupa leci.
O, i tu się kurwa zjedzą. Jest taki mały kurwa jak ten obok tu mnie. Jak w to grać? O kurwa. O kurwa. Dodzi. Piesek. Dobra, jeszcze ze dwie, dwa razy. Już wam zaprezentowałem mniej więcej, o co tu chodzi w tym. X-Shore. Baru, baru, dobra, nie będę się tu przy przy wielkiej to jest niebezpiecznie niby. Dobra. O. O kurwa. P R. Tamten też wpierdolił mnie. Portugal. Chciałem mnie zeżreć, ale wychujałem go. Kurwa, czterech wypuścił. Powiem wam, że jak wypuszczałem tych... O kurwa. Naciska na mnie, teraz pierdalaj. K F C. No wszystko żerzem to. Te wielkie to kurwa są, niby są niepozorne, a kurwa żrą każdego, dobra. A jakbym tego zeżarł, to byłoby fajnie. Jeszcze nie mogę nikogo, dobra. Szkoda, że nie, nie zżarłem teraz nikt. Dobra, spierdalaj, nie w tą stronę. Dobra. Mogę wypuścić? Jeszcze nie mogę wypuścić kurwa żadnego. O kurwa, spierdalaj. Okej. Będziemy uciekać tak, dobra. Spokojnie, teraz będziemy kierować tą pierwszą przede wszystkim, bo to jest... Dobra. O kurwa, nick spierdalaj, spierdalaj nick. Ja pierdolę. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Jakieś żarty pojebane. Dobra, tutaj. O ja pierdolę. To zeżreć, dobra, dobra, dobra. Ja pierdolę i tego jest, zobaczcie sami. A jakaś Ania, dobra, pozdrawiam Anię. Bośnia, jakiegoś z Bośni, dobra. Urosłem znowu w jedną kulę. Jeszcze jedna. Może się to uda, o kurwa. O, może ten dyk, może ten dyk. Może ten dyk. Żeby mi tylko nie, nie baru mnie kurwa nie wyjebał jeszcze jednej kulki, dobra. Okej, może ten, ten, dobra, już nie będę się wracać pod to, bo nie ma sensu, dobra. Yy, kto tu kurwa leci? Dobra, o kurwa! O kurwa, znowu! O, ja pierdolę. Jeszcze ze trzy, to już będzie troszeczkę będzie, będzie mniejsi, ale dobra. Jeszcze jedna. Spierdalaj, zielony. Kurwa, mogłem zjeść. Dobra, jest tu. Spierdalaj, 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 spierdalaj. Kurwa, zjedzą mnie, zjedzą mnie! Chuje, znowu od nowa. O ja pierdzielę, trochę dłużej się utrzymałem teraz, nie? Trzeba, musicie przyznać to, że macie dobry materiał. Dobra, mam dwie, dwie kule.
Dobra, trzeba tu na, nażreć się jeszcze, stworzyć ze dwie. Dobra, z- zaraz, chwilę. Dobra, kurwa. A, pierdzielę, dobra. To byłoby tyle, taka prezentacja gierki. Spodobała mi się, fajnie gra się w nią. Można się fajnie pobawić, ja gram chujowo w to, ale dobra, to jest takie, taka prezentacja. A dlaczego? Dlatego, że pomyślałem, że od tych ciężkich gier można odpocząć jakoś. Jeżeli wam się to spodoba, to polecam. Tutaj jest strona do tego, może wam rzucę tą stronę na necie, więc cóż, cześć.